Cześć! Dzisiaj przyszła pora na moje podsumowanie piwnego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Całkowicie subiektywnie i tylko z mojego punktu widzenia. Lecimy. Drugi rok z rzędu zostałem nominowany do nagrody P S P D w kategorii Bloger Roku. Nominacja nie byle jaka, znalazłem się w piątce zgłoszonych blogów, tych, na które padło najwięcej głosu. Między innymi jest tam też Artur Karpiński z blogu Beer Bacon Liberty, Dorota Chrapek z homebrewing kropka p l, Piwna Kompania, czyli Janek Pasiński i Tomek Migdałek, czyli Birofile vlog o piwie. Tomek Kopyra zrezygnował z nominacji. Chyba dobrze, bo bilibyśmy się tylko o drugie i trzecie miejsce. Wiadomo, kto by wtedy wygrał. Dziękuję za wasze głosy i oczywiście proszę o dalsze w głosowaniu zasadniczym. Rzecz dla mnie bardzo ważna, rzecz dla mnie bardzo istotna, bo browar Dwóch Braci zwrócił się do mnie i zaproponował mi wspólną piwną kooperację, której efektem była Black I P A, Black I P A Chmielobrody, dość ciepło przyjęta, tak mi się wydaje, chociaż liczę na kolejną warkę tego piwa nieco poprawioną, bo w mojej ocenie było to coś pomiędzy Black I P A a American Stoutem. Fajnie, gdyby była bardziej chmielowa, niemniej jednak jestem zadowolony. Kolejna duża nobilitacja w dwa tysiące dziewiętnastym roku, która bardzo, bardzo mnie cieszy i, i czekajcie na więcej, bo kolejne piwa z browarem Dwóch Braci są w tankach. Temat, jaki niektórym nie pozwala zasnąć, czyli aromaty naturalne dodawane do piwa. Nie dziwię się, że troszkę afera, w cudzysłowie mała, z tego powstała, bo mamy sytuacje, w których część piwowarów, część browarów uznaje je za coś niedopuszczalnego i starają się tylko zwykłymi dodatkami uwidocznić właśnie swoje pomysły w piwie. Niektórzy wspomagają się aromatami naturalnymi. Zaczęło się w, bodaj w kwietniu, kiedy to browar Moczy Broda, mimo iż nie podawał aromatów naturalnych na etykiecie, użył ich i przyznają się do tego w rozmowach. Ostatnio Malt Garden, który do swojego świetnego Risa też dodał troszkę aromatu masła orzechowego, aby podbić całość i też niestety nie pojawiła się ta informacja na etykiecie. Ja też słyszałem, oczywiście są to tylko plotki niepotwierdzone, więc nie wiem, ile w nich jest prawdy, że część browarów również aromatów używa, nie chwali się tym ani na etykietach, ani w rozmowach. Jest to tak zwana tajemnica Poliszynela. W nadchodzącym roku ja z kolei Wam życzę, aby na każdej etykiecie, jeżeli aromaty naturalne się tam znajdą, ta informacja się pojawiła. Będziemy wtedy bardziej fair wobec klientów, a my jako klienci też będziemy mogli lepiej to piwo ocenić, bo jednak moim zdaniem mimo wszystko, jeżeli dodajemy aromatów do piwa, to jest to mała droga na skróty. Nie potępiam e, oczywiście tego tematu, ale tylko w sytuacji, kiedy ta informacja jest oficjalna i znajduje się na etykiecie. K P R Gate, czyli e, konkurs piw rzemieślniczych, który przeniósł się z poznańskich targów piwnych na sympozjum piwowarów zawodowych. Poznań e, stworzył swój własny konkurs, Greater Poland Beer and Cider Cup. Natomiast sama gala K P R-u przeszła na bardziej w cudzysłowie profesjonalne tory. Wiele osób zarzucało właśnie odsunięcie się od, od ludzi i że ten konkurs stał się tylko konkursem branżowym. Oczywiście jest to bzdura w mojej ocenie, bo przecież była transmisja na blogu Tomka Kopyry, można było zobaczyć, wyniki są ogłoszone. Jest to konkurs nadal bardzo profesjonalnie prowadzony, świetne grono sędziów, doskonale konkurs organizowany, więc ja jestem, ja jestem na tak, ale fakt, żałuję trochę, że K P R nie jest galą, która jest na targach. Może nie Poznań, może to być Lublin, może to być Warszawa, gdziekolwiek, ale naprawdę fajnie by było, gdyby K P R jednak wrócił na jakąś imprezę, w której biorą udział również e, zwykli szarzy uczestnicy. Jak będzie, pewnie w przyszłym roku, a w zasadzie w tym roku nic się e, nie zmieni, ale to samej nagrodzie z pewnością nie zaszkodzi. Tematy charytatywne coraz śmielszym, odważniejszym krokiem wkraczają na arenę również piw rzemieślniczych, że przytoczę takie akcje jak browar Nugi, Fundacja Azyl pod Psim Aniołem, dzięki którym na etykietach piw z browaru Nóg znalazły się podobizny psiaków, które można było adoptować. To samo zrobiły bodaj inne beczki. Z kolei również blogerzy się w to angażują. Kilka słów o piwie wystawiło licytację sztosów z browaru spółdzielczego oraz z Hoppy Beaver.
wraz z, ze szkoleniem, z tego co pamiętam. To było bardzo, bardzo fajne. No i też gruba akcja, którą prowadziłem, czyli licytacja sztosów na warszawskim festiwalu piwa. Zebraliśmy w ponad trzynaście tysięcy złotych, a najdroższe wylicytowane piwo, czyli samiec alfa z pierwszej warki, osiągnął no zawrotną kwotę dwa tysiące osiemset złotych. Naprawdę rzecz, rzecz niebywała. Ja też zdobytą nagrodę w Harpagan Cupie, czyli karton piwa wraz ze szkłami oddałem na, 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 na licytację charytatywną i coraz więcej się tego dzieje i super, i super. Mam nadzieję, że w tym dwa tysiące dwudziestym roku tych akcji będzie zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Niestety chyba już za sobą mamy czasy, w których scena piw kraftowych w Polsce to byli wspaniali przyjaciele, nie boję się tego słowa użyć, kumple, spotykający się ze sobą na festiwalach, poza festiwalami, bo jak się okazało po tych kilku latach, no blisko już dziesięciu, jednak okazuje się, że kraft to także kasa, kraft to także pieniądze. Wiadomo, jeżeli zakładamy browar, prowadzimy działalność z tym związaną, no to zdecydowanie robimy to w celu zarabiania, e, zarabiania pieniędzy i inni węszą właśnie także wokół tego, także obserwuję tutaj mm, no dość intensywne, intensywną zmianę na, na rynku, gdzie pieniądze zaczynają powoli grać pierwsze skrzypce, chociaż nie wiem, czy powoli, czy w zasadzie już, już nie grają tych pierwszych skrzypiec. To widać po zmianach, które dzieją się na rynku, po zmianie i odchodzeniu udziałowców z różnych browarów, po chociażby ostatniej akcji sprzedaży browaru Warsztat Rzemieślniczy, gdzie, gdzie Marusia w inne ręce swój browar przekazuje. Także no, będzie się działo dość ciekawie. Ja liczę na to, że jednak ten wspólny klimat, to co przyciąga ludzi do kraftu, czyli atmosfera, jednak w dużym stopniu się utrzymają i dalej to będą mimo wszystko kumpelskie relacje. Puszki z kraftem coraz śmielej wkraczają na półki sklepowe i ja to sobie bardzo, bardzo chwalę, chociaż dalej brakuje nam edukacji i wiedzy w zakresie właśnie tego najlepszego dla piwa opakowania. No ale tutaj w coraz więcej, coraz więcej pojawia się browarów, które śmiało w puszki wchodzą. Z końcówki roku na pewno śmiała akcja Brewery Hills, który to browar zresztą W końcu zmienił browar, w którym warzą i tutaj gratulacje, to tak na boku. No ale oczywiście są także inne beczki, jest pinta i mam nadzieję, że coraz więcej browarów będzie sięgało po to opakowanie. Będą pojawiały się, mam nadzieję, coraz lepsze linie rozlewnicze do puszek, bo to też jest bardzo ważne. Dygresja. Nie należy tylko nalać piwo w puszkę, aby ono było już super fantastyczne, fantastycznie świeże przez dłuższy czas. Jednak mimo wszystko również to piwo trzeba w puszkę nalać odpowiednio ze sztuką. Także sobie i Wam w dwa tysiące dwudziestym roku życzę jeszcze więcej puszek z polskim kraftem. Wieszczony od kilku lat z rzędu zmierzch piwnych festiwali nie następuje. Nie następuje, a wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że piwne festiwale mają się całkiem dobrze. Oczywiście nie stało się to o, tak po prostu. Formuła festiwali się zmienia. Więcej trzeba włożyć wysiłku, aby przyciągnąć uczestników do właśnie przyjścia na miejsce piwnego festiwalu i to cieszy. I to cieszy, że już nie tylko wystarczy znaleźć miejsce, w którym swoje namioty rozstawią browary rzemieślnicze i wtedy rzesza ludzi przyjdzie na taki festiwal, jak to miało kiedyś miejsce. Teraz trzeba dać od siebie coś więcej. Tutaj naprawdę wielkie wyróżnienia ode mnie dla Wrocławskiego Festiwalu Dobrego Piwa, dla Warszawskiego Festiwalu Piwa. Lotne festiwale piwa też całkiem nieźle sobie radzą, choć nie wszędzie, choć nie wszędzie, ale to jak najbardziej. No i poznańskie targi piwne, które w tym roku okej, miały swoje minusy, jak wpuszczenie koncernów do siebie, ale rozumiem motywację. Natomiast też starają się dostarczać nie tylko doznań związanych z degustacją piw rzemieślniczych, ale oczywiście także trafiają się czarne owce, jak pierwszy w dwa tysiące dziewiętnastym roku festiwal piw kraftowych w Zabrzu. Kto był, ten wie, kto nie był, ten miał ogromne szczęście. Od siebie dodam tylko tyle, że jedzenie hamburgera w zasmrodzonej papierosami hali, w której jest zimno, trzeba stać w kurtce, a za plecami stoją ci tojtoje, nie, nie należy do przyjemnych doznań. Crowdfunding w tym roku na scenie piw rzemieślniczych chyba eksplodował. Mieliśmy Pintę, Brokreację, Rzekę Piwa, Brodacza. Przygotowuje się chociażby Wrężel, chociaż wydaje mi się, że ta kasa, która była naj, do wyciągnięcia w największej ilości, już została wyciągnięta, natomiast inne browary cały czas myślą o tym, aby to nas poprosić o inwestowanie w postawienie fizycznych browarów. Pomysł fajny, mam nadzieję, że realizacja również będzie na odpowiednim poziomie, że nie tylko piękne prospekty reklamowe, spoty świadczą o tym, że browary sięgające po nasze pieniądze mają na to pomysł, ale także ich inwestycje to pokażą, a wierzę tak trochę też prywatnie mocno w to, bo sam w brokreację, w Pintę <laughs> zainwestowałem. Czy w tym roku również pojawią się takie akcje? No tak jak mówiłem, Wrężel z tego co kojarzę już kończy przygotowania, pewnie kilku się jeszcze browarników nad tym zastanawia. Zobaczymy. Na pewno zeszły rok był pod tym kątem chyba rekordowy. Temat, który wstrząsnął sceną piw rzemieślniczych w końcówce roku po wywiadzie Tomka Rogaczewskiego dla docenta z polskich mini browarów kropka p l. Niektórzy opatrznie zrozumieli ten temat, inni prawidłowo, inni jeszcze na odwrót. Chodzi o to, że o czym mówiłem już na początku tego materiału, pojawiły się e, twory marketingowe, które chcą uchodzić za browary rzemieślnicze, czyli dzwonią do jakiegoś browaru, pytają się chociażby, czy zostało im jakieś piwo w tanku, które im nie schodzi, to oni chętnie odkupią, nakleją własną naklejkę i będą to sprzedawać, więc sporo takich farbowanych lisów jest. Te produkty są zazwyczaj miernej, marnej jakości i tak naprawdę no, odbierają rynek niesłusznie, niesłusznie. Tutaj ta afera zdecydowanie ważna i tutaj apel do wszystkich, którzy oglądają ten materiał, sprawdzajcie, kto jest odpowiedzialny za warzenie danego piwa, czy to czasem właśnie nie jest farbowany lis. Wspierajmy nasz kraft, wspierajmy naszą scenę piw rzemieślniczych i tych rzemieślników, chociaż może powinienem użyć słowa browary autorskie w kontekście tego punktu. Nie wiem, może. Wspierajmy browary kontraktowe, wspierajmy browary stacjonarne, ale te, którym jakość piwa jest naprawdę blisko tutaj, w serduszku. I na koniec trochę prywaty, na koniec mały bonus, bo zeszły rok dla mnie blogowo był bardzo intensywny, jeżeli chodzi o, o wyjazdy i to wyjazdy piwnosłużbowe. Odwiedziłem naprawdę masę, masę imprez z, z prelekcjami, z wykładami. Przejechałem sporo tysięcy kilometrów. Z takich rzeczy, które mi się przypominają, no to byłem na wspomnianym wcześniej festiwalu w Zabrzu, ale zapomnijmy o tym. Tam miałem dwie prelekcje, ale wolałbym o nich zapomnieć. Byłem w Szczecinie, byłem w Krakowie dwa razy, w Warszawie, we Wrocławiu, w nalotnym festiwalu piwa. No i wreszcie, wreszcie rzecz dla mnie chyba w tym roku taka najbardziej nobilitująca, bo miałem okazję <clears throat> poprowadzić całe targi, całe poznańskie targi piwne. Prowadziłem konferencjerkę, zorganizowałem sporo konkursów ze świetnymi nagrodami. Poprowadziłem galę finałową Greater Poland Beer and Cider Cup i było to dla mnie być może nie nowe doświadczenie, bo już wcześniej miałem okazję prowadzić imprezę, ale zupełnie niezwiązane z branżą piwną, więc to była dla mnie totalnie nowość. Myślę, że część z Was, część ludzi, która mnie oglądała w Poznaniu, też była zaskoczona. Z tego, co słyszałem, to, to na plus. Ja na pewno bawiłem się świetnie i mam nadzieję, że uda mi się takie doświadczenia powtórzyć. Więc cóż, czeka nas dwa tysiące dwudziesty rok, rok na pewno ciekawy pod kątem tego, co będzie się działo. Nie wiem, czy będzie się działo dobrze, ale to chyba rzecz na inną historię, na inne opowiadanie. Moi drodzy, dzięki, że jesteście ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Nie tylko piwnie, ale tak po prostu po całości, oby był zdrowy, bo to ważne, i spokojny. I spokojny. Wszystkiego dobrego.